Cześć moi drodzy, już dwudziestego szóstego marca widzimy się na kolejnym spotkaniu Mieszkanicznika w Gorzowie Wielkopolskim i trzydziestego marca w Berlinie, na którym wystąpi Tomasz Burcon. Tomku, o czym opowiesz?
Opowiem o najważniejszej rzeczy, o rzeczy, która sprzedaje lub wynajmuje nieruchomość. A co jest tą najważniejszą rzeczą? Co pierwsze widzisz po wybraniu ogłoszenia? Widzisz zdjęcie. I właśnie powiem, jak zrobić profesjonalne zdjęcia, czy telefonem komórkowym, czy lustrzanką. I nie tylko opowiem, jak robić je dobrze, ale jeśli nie zdecydujesz się, żeby robić samodzielnie zdjęcia, to w jaki sposób wybrać fotografa i na co zwracać uwagę podczas jego selekcji. I jedna z kluczowych, jeden z kluczowych elementów, aby Twoja oferta była dobrze wypozycjonowana, powiem o tagowaniu i geotagowaniu zdjęć, które powodują, że oferty pojawiają się na samym szczycie wyników wyszukiwania Google.
Świetnie, w takim bądź razie rozumiem, że nasza sprzedaż będzie bardziej efektywna po Twoim wykładzie.
Tak, pokażę też statystyki, jak to Przemek Kacmajor dzięki zdjęciom, które wymieniliśmy w jego pięciu apartamentach, już w pierwszym miesiącu zarobił dodatkowo i to ile? To nie było dwieście złotych, to nie było pięćset, tysiąc czy dwa, to było dziesięć tysięcy złotych. Czyli gdyby utrzymać ten wynik przez dwanaście miesięcy, to jest ponad sto tysięcy złotych dodatkowego zysku, nie przychodu, zysku do wynajmu krótkoterminowo w przypadku pięciu apartamentów. I też, żeby ten wykład był cały, opowiem również o najmie krótkoterminowym, bo fotografia jest moją pasją, a najem krótkoterminowy jest moją profesją. Opowiem, jak możesz zarządzać najmem krótkoterminowym tak, żeby mieć dla siebie czas, czyli jak automatyzować ten biznes i jak go robić zdalnie.
Moi drodzy, sami widzicie, że Tomasz przyjedzie z ogromną wiedzą, także nie może Was zabraknąć dwudziestego szóstego marca w Gorzowie albo trzydziestego marca w Berlinie. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.